Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś jesteśmy w Gilgal, na środku pustyni Judzkiej, w miejscu jednej z pięciu gigantycznych odcisków stóp w Izraelu. Poznajmy to imponujące miejsce i odkryjmy jego związek z Jozuem oraz z Biblią. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Zacznijmy od zrozumienia, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się trzynaście kilometrów od Jerycha i tylko dwa kilometry od rzeki Jordan. I tutaj, pośrodku pustyni Judzkiej, znaleziono ślad przypominający odcisk gigantycznej stopy. Tutaj już widzimy zarys gigantycznego odcisku stopy, który jest powiązany ze zdobyciem ziemi obiecanej, z Jozuem, Arką Przymierza, a nawet z manną. Ale jedynym sposobem na zobaczenie tego odcisku stopy jest spojrzenie na niego z nieba. Ma sto sześćdziesiąt dziewięć metrów długości i osiemdziesiąt osiem szerokości. I za chwilę zrozumiemy, jak powstał ten odcisk stopy i kto go stworzył. Ale zacznijmy od początku. Lud Izraela był niewolnikiem w Egipcie przez czterysta lat. Potem Bóg mocną ręką wyprowadza lud z niewoli, otwierając Morze Czerwone. Lud następnie spędza czterdzieści lat wędrując po pustyni. I w końcu, po czterystu czterdziestu latach, lud może wejść do ziemi obiecanej pod przywództwem Jozuego. I to stanie się w bardzo imponujący sposób, ponieważ rzeka Jordan się otworzy i lud wejdzie. I Jozue wraz z całym ludem rozbijają swój pierwszy obóz w Gilgal, czyli dokładnie tam, gdzie teraz jesteśmy. To znaczy tutaj wokół cały lud Izraela się osiedla. I jak mówi nam Biblia, kiedy oni przekraczają rzekę Jordan, Jozue bierze dwanaście kamieni z rzeki i przynosi je tutaj, aby zbudować pomnik. A miejsce tego pomnika istnieje do dziś. Zapraszam zobaczyć dwanaście kamieni Jozuego. Chodźmy. A jaki był powód budowy tego pomnika? Uważam, że powód jest piękny. W głębi ma on motyw edukacyjny, jak jest napisane w tym fragmencie.
I powiedział do synów Izraela: kiedy w przyszłości wasi synowie zapytają swoich ojców, mówiąc, co oznaczają te kamienie? Oznajmicie to waszym synom, mówiąc, Izrael przeszedł suchą nogą przez ten Jordan, ponieważ Pan, wasz Bóg, wysuszył wody Jordanu przed wami, aż przeszliście, tak jak Pan, wasz Bóg, uczynił z Morzem Czerwonym, które wysuszył przed nami, aż przeszliśmy. Minęło ponad trzy tysiące trzysta lat od czasu, gdy Jozue zbudował ten pomnik i dlatego niewiele o nim wiadomo, ale my możemy wyraźnie zobaczyć, gdzie się znajdował. Wciąż są tu jeszcze jakieś kamienie, ale większość pomnika z biegiem czasu naprawdę zniknęła. Biblia mówi nam, że to miejsce służyło edukacji dzieci, dlatego trochę smutno mi patrzeć na to miejsce w takim stanie. Tak zapomniane miejsce. Ze wszystkich razy, kiedy tu byłam w Gilgal, tylko raz widziałam tu jakąś grupę. Ale już podjęłam decyzję, że kiedy Jair, mój synek, trochę podrośnie, przyprowadzę go tutaj, pokażę mu to miejsce i opowiem mu historię narodu Izraela. Kto wie, może w przyszłości więcej osób również pozna to miejsce i będzie je odwiedzać, wykorzystując je jako miejsce edukacyjne i historyczne. Ale to nie jest jedyne miejsce tutaj w Gilgal, które mamy. Tutaj również znaleziono ołtarz ofiarny i znajduje się on tuż obok. Więc chodźmy teraz razem zobaczyć ołtarz ofiarny w Gilgal. Tutaj wyraźnie widać ten ołtarz, proszę Państwa. To jest okrągły ołtarz, co nie było typowe dla tego regionu. Jest to ołtarz inny niż wszystkie pozostałe, więc stoję w miejscu ofiary, ale żadna ofiara nie zostanie tu teraz złożona. I pytanie brzmi, skąd wiemy, że to był ołtarz ludu Izraela? Oprócz wszystkiego, co znaleziono tutaj wokół, na ołtarzu znaleziono kości zwierząt. Te kości zostały przeanalizowane i wszystkie pochodziły od zwierząt koszernych, czyli czystych według Starego Testamentu, tego samego rodzaju zwierząt, które później były składane w ofierze w świątyni jerozolimskiej oraz w przybytku. I ciekawą rzeczą jest to, że wszystkie kości, które tutaj znaleziono, pochodziły od samców zwierząt.
Ale skąd to wszystko wiemy? Ponieważ y, profesor Adam Zantal z Uniwersytetu w Hajfie prowadził tutaj wykopaliska archeologiczne i to on odkrył ten gigantyczny ślad. Ale on nie odkrył tylko jednej, lecz znalazł pięć śladów tutaj, w tym regionie. Gilgal po hebrajsku oznacza krąg z kamieni. To tutaj jest Gilgal, to pierwszy Gilgal, który pojawia się w Biblii, ale mamy też inne. Oprócz miejsca, w którym jesteśmy, są też Masua, Jafit, Shaab, Romani, a ostatni nazywa się El Burnat. To Gilgal, który pojawia się w Biblii i znajduje się obok góry Ebal. I wszystkie mają kształt odcisku stopy lub sandała prawej stopy. Ale wielkie pytanie brzmi, dlaczego ponad trzy tysiące lat temu zdecydowali się stworzyć tyle miejsc w kształcie gigantycznych odcisków stóp? Kochani, to nie jest przypadek. Gdybyśmy powiedzieli, że znaleźliśmy jedno takie miejsce, ktoś mógłby powiedzieć, że to przypadek. Ale jeśli znaleziono jedną, dwie, trzy, cztery, pięć odcisków stóp i jest jeszcze kosz, o którym również się dyskutuje, czy pochodzi z tego samego okresu. Więc pytanie, które nie daje spokoju, brzmi, dlaczego oni robią to w takim kształcie? A odpowiedź znajduje się w samej Biblii. Biblia wyraźnie mówi, że tam, gdzie dotknie twoja stopa, gdzie dotknie podeszwa twojej stopy, będzie twoje terytorium. Każde miejsce, na które postawicie stopę, będzie wasze. Od pustyni, od Libanu, od rzeki, rzeki Eufrat, aż po Morze Zachodnie, będzie waszą granicą. I widzimy to również w księdze Jozuego na początku. Mojżesz, mój sługa, nie żyje. Wstań, Jozue, i przepraw się teraz przez ten Jordan, ty i cały ten lud, do ziemi, którą daję synom Izraela. Każde miejsce, na które stanie wasza stopa, dałem wam, jak powiedziałam Mojżeszowi. I dlatego, kiedy lud wchodzi tutaj, zostawiają ogromny odcisk stopy. I to oznacza, że stąpają po ziemi i obejmują ją w posiadanie. Bo w końcu Bóg obiecuje tę ziemię Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi oraz ich potomkom. Jakub, który jest również znany jako Izrael, dlatego lud Izraela to jego potomkowie. A odcisk stopy symbolizuje także stopę Boga, ponieważ ziemia obiecana to miejsce, gdzie On stawia swoje stopy.
I powiedział do mnie: Synu człowieczy, to jest miejsce mojego tronu i miejsce, gdzie stawiam swoje stopy, gdzie będę mieszkał pośród synów Izraela na zawsze. Widzimy też w Biblii, w Księdze Rut, rozdział czwarty, że kiedy zamierzają wymienić ziemię odkupiciela, to znaczy przekazują teraz własność ziemi Noemi z jednej osoby na drugą. Zamierzają przeprowadzić ceremonię z butem. Więc to pojawia się wiele razy w Biblii i ma również egipskie pochodzenie, ponieważ ludzie opuścili Egipt zaledwie czterdzieści lat wcześniej. Egipcjanie, kiedy chcieli pokazać zwycięstwo i władzę, przedstawiali faraona depczącego swoich wrogów. Mamy wiele rysunków w grobowcach faraonów, na których wrogowie leżą u ich stóp. My również używamy takich wyrażeń do dziś po portugalsku. Oni są u jego stóp. Dlatego tutaj, kiedy chcą przedstawić zwycięstwo ludu Izraela i zwycięstwo Boga, używają symbolu stóp i tego gigantycznego odcisku. Ale odcisk nie kończy się tylko na tym. Chodźcie tutaj na koniec, do pięty stopy, zobaczcie, co tam jest. Jesteśmy teraz przy pięcie, możecie to tutaj zobaczyć. Koniec pięty i ma on podwójną ścieżkę o szerokości dwóch metrów. Tutaj wyraźnie widzimy tę ścieżkę, ale czym ona była? Dlaczego znajduje się tutaj wokół pięty? Ta ścieżka to ścieżka kapłanów Lewitów. Cała Gilgal była ważna dla dwunastu plemion Izraela, a wśród dwunastu plemion było plemię Lewiego. A w plemieniu Lewiego była rodzina, która nazywała się rodzina Koen, którzy byli potomkami Arona, brata Mojżesza, i to oni zostali wybrani na kapłanów ludu Izraela, więc oni pokonywali tę drogę w sposób rytualny, biblijny i robili to właśnie na pięcie, ponieważ tam znajdowała się Arka Przymierza, a po przekroczeniu przez nią rzeki Jordan, to właśnie tutaj będzie jej miejsce. Ale jak tłumy mogły uczestniczyć w tych ceremoniach? Ofiary składane na ołtarzu, ceremonie związane z przejściem przez piętę. Jak można było to oglądać? Widzicie, że za mną znajduje się wielkie wzgórze ze schodami, które wyglądają wręcz jak trybuny. I właśnie do tego służyła ta przestrzeń. Tutaj tłumy mogły usiąść i patrzeć w dół, obserwując wszystko, co działo się w tym miejscu.
I tutaj również pojawi się anioł Pana przed Jozuem i mówi do niego: zdejmij swoje buty, jesteś na świętej ziemi, stoisz na ziemi świętej. Jeszcze raz połączenie stóp z ziemią i z połączeniem z Bogiem. A teraz nasze ostatnie pytanie brzmi: co to miejsce na środku pustyni ma wspólnego z końcem okresu manny? Mana była pokarmem zesłanym przez Boga, który podtrzymywał lud Izraela przez czterdzieści lat na pustyni. A po opuszczeniu pustyni lud wchodzi tutaj i staje się wolnym narodem na swojej własnej ziemi, na ziemi, którą Bóg im obiecał. Dlatego wchodzą tutaj, do Gilgal. I to będzie pierwsze miejsce, gdzie będą obchodzić żydowską Paschę. Więc lud przychodzi tutaj i obchodzi Paschę, a następnie dokonają pierwszych żniw pszenicy. Wtedy Bóg przestaje zsyłać mannę, ponieważ manna była czymś niezbędnym, by lud mógł przetrwać i przejść przez trudne czasy. Teraz, gdy lud był już na swojej własnej ziemi, mogli zacząć zapuszczać korzenie i nie być zależnymi od Boga przez mannę, lecz być zależnymi od całej ziemi Izraela, która została im dana przez Boga. Więc tutaj w Gilgal zaczyna się nowy rozdział historii ludu Izraela. Ale Gilgal z miejsca błogosławieństwa stanie się przekleństwem. Ponieważ po wiekach spędzonych w ziemi obiecanej, część ludu zapomni o wszystkim, co Bóg dla nich uczynił i zboczy z właściwej drogi. Cała ich złośliwość znajduje się w Gilgal, bo tam ich znienawidziłam z powodu niegodziwości ich czynów. Wyrzuciłam ich z mojego domu. Nie będę ich już więcej kochała, bo wszyscy ich książęta są buntownikami.
Wow.
Zobaczcie, jakie to są ciężkie fragmenty. I jest też taki w księdze Amosa, bo tak mówi Pan do domu Izraela. Szukajcie mnie, a będziecie żyć, ale nie szukajcie Betel, nie chodźcie do Gilgal, nie przechodźcie do Berszeby, bo Gilgal na pewno pójdzie do niewoli, a Betel zostanie obrócone w nicość.
Gilgal więc zostało opuszczone i zapomniane na ponad dwa tysiące lat. A w tym czasie lud Izraela został dwukrotnie wygnany. Ale Bóg z miłością i miłosierdziem sprowadził lud z powrotem do ich ziemi obiecanej. I dziś możemy zobaczyć błogosławieństwa nad tą ziemią. Ziemia odradza się po prawie dwóch tysiącach lat wygnania, a Gilgal zostało odnalezione dzięki archeologowi Adamowi Zentalowi i stopy ludu Izraela powróciły na ten gigantyczny ślad. I do tego miejsca. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film i że poznaliście tak ważne, a jednocześnie tak zapomniane miejsca, więc pamiętajmy o biblijnych historiach tutaj i uczmy ich także kolejne pokolenia. Buziak i do zobaczenia następnym razem.